Drodzy gracze, drodzy przyjaciele, drodzy słuchacze, drodzy niemal parafianie, chciałbym Was powitać na czymś cudownym, czymś wspaniałym oraz na drodze, która mnie oświeciła. Która sprawiła, że pam, param, pam, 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 pam. Czołem kurwie, tu zdun i growe wysrywy magiczne, pierdolone, zajebiste. Live alive, live alive, live alive. Jak zwał, tak zwał. Edition. 2023. Drodzy słuchacze, jest dla mnie magicznym rokiem, jeżeli chodzi o gaming. Dawno nie miałem tyle takiego fanu z ogrywanych gier. Dawno nie czułem się tak podekscytowany każdą premierą. Dawno nie ograłem tyle gier. Kurwa, z tą koloratką pierdoloną. Dawno już nie miałem okazji z tyloma grami obcować i tak się dobrze bawić. Ale to dalej, czy zagram w Street Fightera 6 z moją dobrą, bardzo fajną ekipą, którą bardzo <coughs> lubię, szanuję i uwielbiam. Czy zagram w coś niesamowicie grywalnego jak najnowszy twór Armored Core, czy odkryję gierkę, która miała być gównem, a mi się spodobała, jak Forspoken. Czy też, nie wiem, ogram co czekałem przez kurwa wiele, wiele lat, czyli Final Fantasy XVI i się nim jaram. Tak nagle ni stąd, ni zowąd, całkowicie przypadkowo, ale też nie do końca przypadkowo, dzięki uprzejmości mojego wiernego współtowarzysza Sebastiana Jankiego doznałem objawienia. Dziękuję Ci, przyjacielu Kozemej, ze względu na to, jak szturnąłeś mnie, bym ograł Live A Live, Live Alive, jak zwał, tak zwał. Tytuł ze wszechmiar dziwny i dla mnie już tak naprawdę wymykający się z ram gierki. Ja ją przeżyłem. To była droga niesamowitego dla mnie wręcz oświecenia i droga, którą ja podążyłem i którą się jarałem, bo uważam, że tytuł, który ogrywałem, remake nazwijmy to, z roku pańskiego 1994 jest absolutnym topem topów życia, jeżeli chodzi o moje obcowanie z grami i gamingiem w ogóle. Uważam, że on wyszedł już z pewnych miar gierkowania dla mnie. Wszedł w coś głębszego, bardziej mistycznego, lepszego. Też może ta cała przebieranka w waszego pasterza. Bo po prostu w świecie doznałem oświecenia, kończąc ten tytuł. Mamy tu do czynienia, a dlaczego i czy dowiecie się bądź nie, dlaczego tak o tym mówię, dowiecie się z najbliższego odcinka, więc nie ma co przedłużać i zaczynamy!
Live a Live to oryginalnie gra z, jak mówiłem, z 1994, który Square chyba samo o nim zapomniało przez wiele lat. Nikt był kultowy, ale był na tyle mało popularny ze względu na to, że on nie był oficjalnie nigdy angielszczony ze względu na to, że on... Poczekajcie, tylko zamknę, bo kurwa pizga tu. Jezu, coś się tam kurwa trąbiło, coś się dzieje, nieważne. W każdym razie niesamowicie wręcz niszowy tytuł, którym ja mało coś słyszałem, właściwie parę razy słyszałem. Właśnie ten niejaki Junkie bardzo, niejaki, on nie jest niejaki, jest na pewno jakiś. Niejaki Junkie bardzo mocno mi polecił ten tytuł już wcześniej, ale ja go się olewałem, nie chciałem, nie miałem ochoty na jakieś pikselowe kurwa retro JRPG, bo uważałem, że no ileż kurwa można, trzeba mieć to siłę, czas i w ogóle. No i jakoś tak znów się na to zabrałem i kurwa doznałem 30 niemal godzinnego oświecenia. Bo ten tytuł się, jak mówiłem wcześniej, wyrywa gdzieś tam i już wychodzi z ram gamingu na poczet czegoś więcej. To już jest takie obcowanie z czymś magicznie mistycznym, wręcz objawieniem religijnym. Historia tutaj to przedstawienie 7 głównych bohaterów, którzy każda historia tych bohaterów jest pisana przez kogoś innego, to jest warto notowania. Są tam jakieś znane nazwiska, nieznane, chuj tam wie, Junkie mi tam mówił, ja tam mam w piździe, bo ja, jak wiecie, ja nie gram generalnie w nazwiska, czy tam imiona, czy tam skośne znaczki, tylko w gry. I mnie to jebało, ale każdy scenariusz jest napisany przez kogoś innego. Niczym w Tarantinie. O, Tarantino i Cztery Pokoje. Tam też Tarantino, Rodriguez i tam inni reżyserowie, którzy nakręcili Cztery Pokoje swego czasu. To jest tutaj bardzo podobnie, bo to jest 7 osobnych historii w różnym czasie dziejących się. Mamy prehistorię, to jest niesamowite, o czym, no może się zatrzymajmy. Jest sobie prehistoria na przykład i jest to 2 do 4 godzinnego historii na temat młodego jaskiniowca, który poznaje swoją miłość życiową, tak, i są jego takie komediowe dość też perypetie z Małpiszonem. I uwaga, uwaga, na przykład w tej 2 do 4 godzinnej historii, która by mogła zasilić niejednego zajebistego JRPG-a, mamy naprawdę masę zajebistej fabuły, która, uwaga, nie jest przedstawiona tam ani jednym słowem. Przez to, że są jaskiniowcy, którzy nie potrafią jeszcze się porozumiewać w takiej mowie, jaką my znamy, jak ja na przykład pierdolę w tej chwili, oni tam są niemi całkowicie i widzimy tylko gesty, chmurki i tym się porozumiewa, co jest niesamowite na przykład. I te 4 godziny powiedziałem, wow. Później mamy przykładowo, i to jest jedna z fajniejszych, to nie ma złych historii, jest na przykład też Dziki Zachód, który swoją historią po prostu jest takim idealnym westernem 1 na 1, oddającym klimat. To już nie jest gra z klimatem, to też taki cytat teraz powiem, ta gra jest klimatem, co na przykład pokazuje właśnie ten świat Dzikiego Zachodu, który jest dla mnie o wiele bardziej taki wymowny niż nawet w Red Dead Redemption, chociaż jest trzema pikselami na krzyż, ale ten taki kurwa mega feeling po prostu płynący z tej historii, kurwa, Dzikiego Zachodu, był po prostu mnie rozpierdolił czaszkę. Nie raz, nie dwa w ogóle w tej grze miałem tak, że dawno tego, nigdy chyba tak nie miałem, że ja nie wiedziałem, co mówić, ja grałem w to i ja nie wierzyłem w to, co widzę i to, co się dzieje. Ja to kontemplowałem, ja to myślałem, jak mówiłem wcześniej. Dla mnie to coś, co tam przeżyłem, było już czymś mistycznym i nieokiełznanym. Nie wiem, czy w ogóle rozumiecie, o co mi chodzi, bo to już wyrwało się dla mnie z takiej swoistej gierki jako takiej. To już jest kurwa coś o wiele, o wiele, o wiele wyższego. W każdym bądź i razie. Mamy też historię na przykład starego mistrza sztuk walki, który jest kurwa rozpierdalatorem jednym palcem każdego kurwa na świecie, dobierającego sobie trzech uczniów i trenującego ich kung fu niczym w latach 70. w takich starych filmach kung fu. I tak de facto te 3 godziny na przykład tego mistrza kung fu to jest taka fabuła filmu z lat 70. z Jackie Chanem, kurwa pijanym Drunken kurwa Master, w skali 1 na 1. I to jest kolejna rzecz. To jest, zobaczcie, już powiedziałem wam trzy pokrótce takie streszczenia fabuł tych gier. Oczywiście nie będę wam mówić dalej, bo te historie się niesamowicie zapętlają, ale mamy tutaj tak czasowo właśnie jest od prehistorii po bardzo daleką, bardzo daleką przyszłość. Na przykład mamy bardziej klimat obcego, Dead Space'a i troszkę takiej historii science fiction, takiej mocniejszej, ostrzejszej, taką muzyką ambientową. O muzyce zaraz, bo ona jest kurwa po prostu czymś zajebistym. Ale to chuj, dobra. To już chuj, bo już zaczynam odchodzić od meritum sprawy, czyli od teraz tej historii. Historia zamyka się na 7 bohaterach, jak mówiłem, z dodatkowym 8. chapterem i na finałowym 9. Więc mamy tak, to jest niczym jakieś grzechy główne, czy inne chuje muje przykazania. Mamy 7 historii, a w rzeczywistości 9. Mamy 7 herosów, a w rzeczywistości 8. I mamy piękne zakończenie, a w rzeczywistości zajebistych 5 zakończeń tej historii. I to wszystko zamyka się w takim skondensowanych 30 godzinach kurwa pierdolonej growej nirwany, chociaż już ja nie wiem czy growej, po prostu nirwany. Ja się poczułem, oglądając napisy tej gry, oczyszczony. Byłem taki... Ja chyba nigdy tego nie przeżyłem, za co w ogóle grając w grę czy w Niera, czy kiedyś Final 7, czy która mnie, jak wiecie, ukierunkowała, jeżeli chodzi o gaming. Dla mnie ten tytuł fabularnie oraz przedstawioną historią, oraz taką kliszą, oraz tym, jak to wszystko jest przedstawione, chociaż niby retro, jest przedstawiona jako retro oprawa, tam 4 pikselków na krzyż, no po prostu kurwa jego pierdolona w dupę pchana blać, orzesz kurwa ja pierdolę. To jest po prostu mistrzowski gaming, który już Stał się czymś więcej. O, i to jest zajebiste porównanie, bo powiedziałem o fabule. O oprawie stwierdziłem, no dobrze, jest to zremakeowana oprawa, więc nie jest taka tragiczna, no takie nesowe, snesowe, wiecie, jak to jest z snesowymi gierkami, nie? Czy coś się dzieje, kurwa, z tą kamerą, że jak na mnie jest nadruk, to kurwa ten jest biały, a jak ja wychodzę z ekranu, to patrzcie, to kurwa, nie, gówno jest widoczne, dobra, nieważne, coś z tyłu, nieważne, to tam chuj z tym. Jak wiecie, to jest zawsze pełen spontan i coś z, jak jesteście wysrywowymi matkojebcami, to i tak zaakceptujecie moje braki technologiczne, które tutaj prezentuję. W każdym razie wracając już do tematu samego Live A Live, Live A Live, dalej nie wiem, jak to się mówi, jak to się nazywa de facto, bo ani razu nie powiedziano. Jak mówiłem, no grafika jest całkowicie zremakeowana na silniku Octopath Traveler, czyli dla zaznajomionych z japońskimi RPG-ami wiecie, że to jest piękna oprawa, która jest 2D, ale postacie są sprintami pixel artowymi w 2D pełnym, natomiast same tła są 3D bardzo ładnie renderowane i to wszystko tam się rusza, płynie i tak dalej. To jest piękne, to jest piękny, piękny, piękny odpał graficzny, za który mi się on bardzo podobał. Kolejną sprawą, zmianą która zmienia tą grę pomiędzy... Co jest, kocie? Dobra, nieważne. Co zmienia tą grę, jeżeli chodzi o jej wizję, jest to, że w przeciwieństwie do remastera z 1994 roku, ta odsłona... Won, kurwa! Ta odsłona jest w pełni zdubbingowana. I to kurwa jak? Kiedy właśnie ten wcześniej wymieniony Dziki Zachód odpalił mi się, kurwa. Kiedy ja usłyszałem tą muzykę i z tymi dialogami takimi właśnie teksańskich, kurwa, rozpierdalatorów, ja miałem orgazm, kurwa, no. W momencie, kiedy zmieniłem sobie specjalny raz język, bo można zmienić w każdej chwili języka japońskiego na angielski, na jednym świecie, bo tam jest też Japonia z czasów Edo, kiedy jeden z shinobi tam napierdala po takim zamku. To tu musiałem sobie japoński odpalić jako jedynym momencie i to też, kurwa, to był taki ciężar emocjonalny, którego prawie że nie podołałem. I ci, co oglądali ze mną całe, bo całą grę ja przechodziłem, całkiem sporo widzów miałem, przynajmniej trzech. <laughs> No, widziały, jak ja to przeżywałem, jak się cieszyłem, jak ja obcowałem z tą grą, to jest po prostu niesamowite. I ja mam kaca growego i to jest... Nie potrafię dalej skleić takiej jednej, takiej wam piguły tak naprawdę, co ja przeżyłem, bo przeżyłem rzecz niesamowitą, jak mówiłem, mnie ta gra oświeciła, tak? Kiedy muzyka, każdy ze światów ma do siebie pasującą muzykę, w pełni zdubbingowaną, tej cudownej historii, ta oprawa, to wszystko się tam wywiązało. Zobaczyłem ending, byłem w szoku, ja siedziałem, kurwa, ja już wyłączyłem streama, wyłączyłem konsolę, to było wczoraj w godzinach nocnych. Tak siedziałem, kurwa, i się patrzyłem w ścianę po prostu, nie? I tak I chuj. Stwierdziłem, że za mną było coś niesamowicie metafizycznego już, kurwa, bo tak jak mówiłem, no to już dawno wyszło mi z gamingu, więc chciałem się was z tym podzielić, bo uważam, że to jest... Przestało być już śmieszne. No to, że kurwa włożyłem wam kawałek kartki i udawałem księdza, to tam chuj z tym. No bo chciałem wam trochę kolorytu nadać do tego filmu, żebyście byli zainteresowani, tylko dlatego, żebyście kurwa spróbowali. Spróbowali zrozumieć mnie, ogrywając ten tytuł. Ja ci, Sebastianie, z okolic Łodzi oraz Koreatończyku z okolic Katowic, który ogrywa tylko oryginał. Serdecznie dziękuję za tą polecajkę. No i Nedowi, który mówi, że to niezła gierka, bo ogrywał w tym samym czasie, co ja się okazało. Bardzo dziękuję wam, bo gdyby nie wy, chyba nie przeżyłbym tego doznania, które jest za mną, którego aż żal, że się skończył, aż szkoda mi, że to koniec tej przygody. Ta przygoda przebiła wszystko. Tak tutaj. Przebiła mi wszystko, co przeżyłem do tej pory w tym 34-5-letniej historii jak gram. No, trochę więcej lat niestety. Przeżyłem, kurwa, no niesamowite, to było niesamowite przeżycie po prostu. I serdecznie was do tego polecam, bo ten tytuł jest dostępny na Nintendo Switchu, ten tytuł jest dostępny też na PlayStation 3, 4, 5. On nie kosztuje dużo, a sprawia, że człowiek, jeżeli to zrozumie, jeżeli zrozumie ten przekaz oraz zrozumie to, w jakiej formie on istnieje, to może stać się jak ja, stać się innym growym, growo, czekajcie, kurwa, bo mi to strasznie ciśnie ta koszula. Growo zupełnie, zupełnie inną jednostką. Ja się czuję zmieniony po tej grze, bo po prostu była ona niesamowita i ja z tym poświadczeniem was zostawiam, mówiąc, że mi w niej zagrało wszystko. To jest czysto subiektywne zdanie, bo musicie wiedzieć, że ta gra jest oldschoolowym JRPG grą fabularną, bo nie jest czystym RPG-iem, bo tego samego JRPG-owego mięska typu farmienie i jest stosunkowo mało porównując do innych tuzów jak Dragon's Quest bądź Final Fantasy bądź kurwa nie wiem, inne Tales of Rzodkiewka. Czy tam Xeno Cycki. Ta gra prezentuje sobą to, czego ja oczekiwałem i poszukuję w graniu. W tym wypadku czegoś głębszego, bo przechodząc ją, ja poczułem, że chuj wam w dupę, musicie w to zagrać i ja was muszę nawrócić. Tym niemal optymistycznym akcentem, tym bardzo optymistycznym akcentem, bo dla mnie ta gra nie ma minusów, tylko jak mówiłem, musicie wiedzieć, że to nie jest gra dla każdego ze względu na to, że jest to pikselowa oprawa, która jest to pikselowa oprawa, gdzie gameplay jest na takim samym poziomie jak fabuła jest pół na pół przedstawiona, gdzie te wszystkie trybiki tam działają idealnie, ale no wiadomo, że gościu, który ogrywa wielkie Blockbustery AAA typu Dawid Klata, jeżeli chodzi o fabułę, bądź typu Call of Duty, jeżeli chodzi o gameplay, ani jeden punkt docelowy, ani jedna osoby, ani drugie nie znajdą tam nic dla siebie, nie? Ale jeżeli nie przeszkadza wam pixel artowa oprawa, jeżeli chcecie od gry wymagać czegoś więcej niż gry, bo to jest przeżycie, moim zdaniem Live A Live, Live A Live może oświecić was, jak mnie oświecił. I kiedy ja uważałem się zawsze, od zawsze, od wczesnych lat 90. za fana japońskiej szkoły gamingu oraz JRPG-ów, tak dzisiaj uważam, że bez sensu było się uznawać za, no może nie znawcę, ale za takiego klimaciarza w tym aspekcie, bo teraz dopiero po przejściu Live, czy tam Live A Live, doszło do mnie, że najzwyczajniej w świecie ten tytuł, nieznajomość tego tytułu sprawiła, że do końca nie mogłem się czuć nie tyle znawcą, co odkryć inny tryb oraz coś innego w tym skostniałym oraz dosyć takim już zamkniętym w pewnym kręgu mangozjebkowym gatunku, wyłamujący się z ram w ogóle game devu oraz gamingu, bo ta gra taka jest. Nie wiem, czy zrozumieliście mój przekaz, bo ja sam siebie nie rozumiem, ja tego nie odsłucham, ja po prostu wrzucę kurwa w eter i chuj mi wam w dupę, moje kochane nerdy. Uważam, że każdemu z was gorąco ją polecę, nawet jak się odbijecie, to się pierdolcie i chuj wam w dupę, bo to się wtedy nie znacie, bo to jest... Dobra, żartuję oczywiście, nikomu nic nie narzucam, ale jeżeli czytacie subiektywnie, znacie już mój gust i wiecie, co mnie jara w gamingu, tak, to zagrało mi wszystko. Nie było tu rzeczy, która by mi nie odpowiadała. Począwszy od, mówię, oprawy, przez dźwięk, bo przede wszystkim fabuła, zwieńczenie historii oraz to, jak zostało to wszystko przedstawione, oraz jak to wszystko zadziałało. To były takie zębatki w zegarku. To wszystko kurwa tak tyk, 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 tyk i to wszystko sprawiło, że ten budzik, który tu miał zatrybić, mnie obudził przy napisach końcowych, że doznałem tego, doznałem oświecenia, doznałem tego, że ja chcę być graczem, kocham być graczem i dla takich gier warto nim być. Tym optymistycznym akcentem kończę ten przydługi wywód o niczym, dając tej grze jedną z moich ulubionych gier, jak nie ulubioną grę życia. Żałuję tylko, że poznałem ją dopiero w 2023, ale polecam wam ją poznać jak najszybciej, bo uważam, że warto. Po prostu warto, warto, warto. Jeszcze raz warto przeżyć tą niesamowitą historię. O kurwa. Ciocio? Nie, no dobra, nieważne. Ta gra długo będzie ze mną, ja długo w tej grze będę do niej wracał i myślami oraz tym, że długo, często do niej będę wracał do gry. Jest zajebista. Dziękuję wam za uwagę. Do następnego na Para Nerdy. Hawk.